Mamy tutaj gościa z prezesa Stowarzyszenia Marsz Niepodległości, Bartosz Malewski. Dzień dobry i będziemy rozmawiali właśnie o wczorajszym e, marszu.
Dzień dobry.
No i pierwsze pytanie oczywiście.
Poczekaj, tylko zaznaczmy, że już przeszliśmy na ty.
Tak? Tak, już przeszliśmy na ty.
Że nie będziemy sobie tutaj...
Dokładnie. I słuchajcie, no statystyki są różne.
Tak jest.
Jedni podają, że dziewięćdziesiąt tysięcy to ratusz. Wy podajecie, że ile?
No my mówimy, że dwieście pięćdziesiąt, natomiast odnosząc się do innych marszów z przeszłości, śmiało moglibyśmy powiedzieć równie dobrze, że był milion. Albo dlaczego nie?
No tak.
Nie no, to wiadomo.
Bo w, w, w poprzednim roku chyba, tak, to był w czerwcu ten marsz, Marsz Miliona Serc, była mowa, że, że był milion, no bo w nazwie był milion, no to jak mieliby powiedzieć, że było mniej. Ale to daje się rzeczywiście porównywać i śmiało można właśnie też mówić, że na Marszu Niepodległości był milion.
I co roku tych ludzi przybywa?
Co roku tych ludzi rzeczywiście przybywa. Oczywiście te lata są różne, jeżeli chodzi o frekwencję. Natomiast w tym roku odnotowaliśmy, myślę, jeden z większych marszy. Porównujemy go do dwa tysiące osiemnastego roku, do stulecia niepodległości. Wtedy rzeczywiście też było bardzo, bardzo dużo ludzi. Myślę, że to są dwa największe marsze. dwa tysiące osiemnasty.
A czy myślisz, że to wpływ na to miało jakby okoliczności, w których to się odbywa, w sensie, że nastąpiła zmiana ekipy rządzącej i dla wielu ludzi, na przykład takich y, fanów Gazety Polskiej czy członków klubów Gazety Polskiej, to trochę, trochę ten marsz, nie mówię, że tak jest, ale dla, dla niektórych osób jest on trochę formą antyrządowej demonstracji teraz?
Mhm. Mhm. Na pewno, bo Marsz Niepodległości zawsze był jakimś takim elementem sprzeciwu. Poza tym, że oczywiście idziemy po to, żeby uczcić święto niepodległości, upamiętnić tych wszystkich, którzy pracowali, umierali dla ojczyzny, tak? No to zawsze miał ten, miał ten taki charakter sprzeciwu. Zmiana rządu pewnie niektórych do tego przekonała. No też zachowanie warszawskiego ratusza w tych miesiącach poprzedzających marsz, zachowania wojewody mazowieckiego względem Stowarzyszenia Marsz Niepodległości też myślę, że nakręciły frekwencję. No, Polacy są tacy przekorni, tak?
Ale to jak myślisz, dlaczego oni to robią, skoro i to, bo oni chyba nie są głupi, wiedzą, że jak będą zakazywać, to tych ludzi przyjdzie więcej, a i tak zawsze jest jakiś...
Czyli może to są po prostu jacyś sympatycy Marszu Niepodległości, którzy nie mogą się uzewnętrznić.
Z, po,
Nie może być inaczej. Nie może być inaczej.
No tak, no.
po cichu grają z nami do jednej bramki.
Tak.
E, Nie mam pojęcia, ja też sobie zadaję to pytanie, dlaczego. Ja myślę, że też mogą być trochę zakładnikami swojego takiego najtwardszego elektoratu, tak?
Tak.
Czyli jest jakieś oczekiwanie ze strony ich wyborców.
Bo jedni chcą wykorzystać politycznie, że trzeba pójść, jak jesteś od nas, a drudzy nie idź, jak jesteś od nas. I to jest takie głupie. A, a to jest nasze święto, nie?
No tak, tak, ten marsz jest rzeczywiście troszeczkę wciągany w te takie polityczne przepychanki między, między politykami tych różnych opcji.
Pewnie to się nie zmieni. No jest na tyle ważnym, istotnym wydarzeniem, że, że po prostu jest punktem odniesienia dla polityków, tak? I nie, nie tylko dla publicystów. To, że dzisiaj rozmawiamy o tym, to też jest tego zresztą dowodem. No i tak, te, takie są powody.
No dobra, to może ustalmy, dla kogo jest ten marsz?
Ech, dla kogo jest ten marsz?
A.
No chcielibyśmy, żeby to był marsz dla wszystkich, tak?
No to ale chyba żartujesz sobie teraz.
I nie.
No jak, no przecież to dla gejów i lesbijek też jest ten marsz?
Słucham?
Dla gejów i lesbijek też jest? Chcielibyście, żeby był?
Jeżeli, jeżeli ktoś się utożsamia z tym, co mówimy na marszu, to jak najbardziej tak.
No to trudno, żeby się <laughs> utożsamiali z tym.
Ale to, no nie, no ale, ale to ma, Marszu Niepodległości nie sprowadzajmy teraz do orientacji, tak?
No to wiesz, no. Nie no, ja pytam, nie no, ja pytam dla kogo, jakby dla kogo z założenia jest ten marsz, no.
Mhm.
Czy to jest dla wszystkich, czy nie dla wszystkich?
Jest to na pewno wydarzenie o profilu konserwatywnym, no prawicowym, powiedzmy sobie to nawet wprost, tak?
Czy nie jest dla wszystkich?
I niesiemy, niesiemy na sztandarach przywiązanie do tradycji, więc wiadomo, że mamy te, taki profil, ale marsz jest dla wszystkich w tym sensie, że my nikogo nie zamierzamy wykluczać i, i, i no, zapraszamy wszystkich, ale inna...
No to jakby, to jakby jakiś tam, przepraszam cię, wyjął flagę tęczową, to by go nie wykluczyli od razu?
Chyba wykluczyliby go chyba.
Nie, no inna, inna sprawa, inna sprawa, czy ktoś, kto chce uczestniczyć w marszu, będzie rzeczywiście czuł się dobrze na tym marszu. Ja bardzo często jestem o to pytany przez ostatni czas i to jest trochę jak, nie wiem, czy to jest najlepsze porównanie, tak, ale jak z kościołem, tak? No do kościoła też może przyjść każdy, ale no jeżeli ktoś tam idzie, no to pewnie po to, żeby też się czuć dobrze w tym kościele, tak?
No tak.
Jeżeli się...
Albo żeby inni widzieli, że tam poszedł.
Od... Jeszcze raz?
Albo żeby inni widzieli, że tam poszedł.
No motywacje są różne
Tak.
No chyba możemy się zgodzić.
oczywiście, tak? Natomiast no, trzeba też się odnaleźć w danym miejscu i czuć się dobrze. Jeżeli ktoś się nie odnajdzie, no to po prostu się tam nie pojawia.
Słuchaj, ja, ja powiedziałem to z przekąsem, sorry, że ci przerwę.
Ja wczoraj byłem pierwszy raz na... No.
Powiedziałem to z przekąsem, bo jestem przekonany, że tam przedstawiciele środowisk L G B T też idą w tym marszu, tylko się nie afiszują z tym po prostu.
Pewnie tak, pewnie tak. Wiesz, no, no są tacy, którzy przychodzą z pobudek patriotycznych, inni sobie zrobić selfie, ktoś pokazać. Wiesz, tak naprawdę tych intencji pewnie są <clears throat> dziesiątki tysięcy różnych. Ja byłem wczoraj pierwszy raz i mm, przekaz medialny, zależnie jaką telewizję oglądasz, tego marszu był zupełnie inny niż ja go zobaczyłem na żywo i ja dużo bardziej pozytywnie go odbieram, niż on jest przedstawiany w mediach, bo właśnie on zawsze, on jest gdzieś w jakimś kontekście politycznym, kontekście obyczajowym, zawsze to jest przeciwko czemuś, a ja tego wczoraj nie widziałem.
Mhm. Ale to każdy tak mówi.
Rodziny z dziećmi, osoby starsze, faceci poprzebierani w jakieś stroje y, wojskowe, ja nie, nie, nie znam się na tym, więc nie wiem,
Rekonstruktorzy. Mhm.
Tak, no to bo te grupy rekonstrukcyjne to wcześniej tam chyba znaczy.
rekonstruktorzy szli i... Ale wiesz, ale to super jest po prostu.
Ale oczywiście.
I raz nagrywaliśmy wywiady z tymi ludźmi i naprawdę mega pozytywna energia i nie wiem, może ze dwie czy trzy osoby mówiły nam jakieś takie rzeczy, że, że byli widać, że tacy bardzo zacietrzewieni, a reszta z uśmiechem na twarzy i wydaje mi się, że Skupiamy się zawsze na tych pięciu procentach ludzi, którzy idą z jakimś politycznym hasłem, a dziewięćdziesiąt pięć procent przychodzi po prostu świętować to święto.
Dokładnie.
Ale każdy tak mówi, kto pójdzie pierwszy raz, że rzeczywistość przedstawiana w telewizjach różnych, wszelakich, jest zupełnie inna od tej rzeczywistości, która tam jest.
Tak.
I doświadczenie tego marszu jest naprawdę inne niż to, co widzi się w telewizorze. Znaczy marsz, tego nie ukrywamy, zawsze miał charakter też polityczny. On waży politycznie, tak? Nie jest zlotem partyjnym,
Mhm.
No.
natomiast no, jest wydarzeniem politycznym i tam są postulaty polityczne, ale to dlatego, że my nie uprawiamy jakiegoś tutaj antykwaryzmu, tak? Że tylko ograniczymy się do upamiętnienia i, i świętowania Święta Niepodległości, tylko też mówimy o tym, że dzisiaj niepodległość, suwerenność staje się na tyle istotnym tematem, zwłaszcza w obliczu tych różnych geopolitycznych zagrożeń, że, że, że nawet te wartości stają się tematem politycznym, tak?
Mhm. Mhm. No tak.
Więc siłą rzeczy marsz będzie wydarzeniem politycznym.
Słuchajcie, ja oglądałem cztery relacje, nie wiem, czy słyszałeś, oglądałem cztery naraz, miałem otwarte, tylko audio sobie zmieniałem. To faktycznie w każdej, bo w telewizji Republika oglądałem, oglądałem w kanale Zero, oglądałem w Realu dwadzieścia cztery i na Onecie. No to na Onecie to przedstawiali to najgorzej, ale pocieszające, że tam najmniej ludzi to oglądało, nie?
Tak.
To taka jest prawda.
A to jeden marsz, a cztery różne spektrum.
Ale faktycznie, ale faktycznie, wiesz, no to te same obrazki, tylko inaczej skomentowane i można sobie to wszystko
Tak.
Udzielałem chyba wywiadu w trakcie Onetowi, ale musiałem zapytać nawet na koniec, komu udzieliłem wywiadu, bo nie mieli nawet kostki.
robić. No to właśnie, nie? Ale, ale faktycznie oni przedstawiali to w samych czarnych barwach.
No dobra, a takie, czy, takie czysto techniczne, bo zawsze interesują mnie takie rzeczy. Co jest najtrudniejsze w zorganizowaniu marszu? Oczywiście już pomijając ratusz warszawski, tak? Już w organizowaniu.
Mhm.
Sądzę, że to jest ciężko za, taką imprezę zabezpieczyć, zaplanować. Jak to wygląda?
Trudno mi wskazać jedno, jeden element, bo to się wszystko zazębia. No, zawsze pieniądze grają dużą rolę i zawsze się martwimy o to, czy się to wszystko zepnie, bo my naprawdę finansujemy się z dobrowolnych datków. No, zrzutka gdzieś tam na, na konto wpłaty nam lecą, też kwestie prowadzimy w trakcie marszu, więc to jest istotne, żeby to spiąć.
Mhm.
Ale jakie są koszta, które wy ponosicie? W sensie to koszta sceny,
W tym roku szacujemy to na, na, na dwieście pięćdziesiąt tysięcy, ale to są takie też na oko powiedziałbym trochę. Tak naprawdę jakie są koszta marszu, to się dowiadujemy po marszu, więc dopiero będziemy...
no ale to są koszta, to są koszta y, organizacji tej straży marszu i tak dalej?
To są, to są sceny, scena początkowa, scena końcowa, tam yy, wozy, które jadą, tak,
Ta jadąca
Mhm.
yy, zabezpieczenie, straż marszu, nie mówię tutaj o, bo wszyscy wolontariusze, którzy są zaangażowani, to totalnie robimy to wolontariacko, tak.
to jest wolontariat. No ale muszą mieć te kamizelki i te wszystkie rzeczy, to też kosztuje, nie?
Ale tak, sprzęt, kamizelki, łączność, yy, liny, radia, naprawdę to, to, to jest ten, ten koszt. Sprzęt oczywiście taki, który mm, jesteśmy w stanie wyposażać się na więcej niż jeden marsz, no to wykorzystujemy co roku, natomiast część z tych rzeczy się po prostu eksploatuje naturalnie.
Słuchajcie, musimy kończyć, ale ja mam do ciebie pytanie jeszcze na koniec.
Tak.
No offense, ale czytałem na stronie marszu jakby o postulatach i tam było, y, y, jest wzmianka o tym, że jako organizatorzy przeciwstawiacie się ukrainizacji.
Na stronie marszu tak było?
No jest na stronie, mogę to otworzyć. Poczekaj, to masz tutaj napisane, proszę ciebie, informacje porządkowe. No zaraz ci znajdę to. Jest napisane, tak, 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 tak. W każdym razie, o to mi o to do rzeczy.
Spokojnie, zaraz się rozkręci.
Mhm.
Generalnie rozumiem to, ale mam wrażenie, że politycy Prawa i Sprawiedliwości, którzy szli w tym marszu, to oni rządzili przez ostatnie lata, kiedy właśnie ci Ukraińcy zostali sprowadzeni do Polski. To się nie kłóci dla was jakoś ze sobą?
Ja nie kojarzę tego, żeby to było na, na stronie oczywiście, ale,
No to zaraz postulat, ja znajdę.
No ale politycy przecież są chyba sami sobie, nie?
ale politycy Prawa i Sprawiedliwości byli uczestnikami takimi samymi jak, jak, jak wy, tak? Jeżeli uczestniczyliście, to nie było tutaj z naszej strony jakiekolwiek zaproszenie.
Tak.
Szczególny niepokój budzą w zakresie relacji polsko-niemieckiej i polsko-ukraińskiej. W ostatnim czasie jesteśmy świadkami coraz śmielszych poczynań niemieckiej i ukraińskiej dyplomacji wobec Polski.
Aha.
No to to jest chyba...
I gdzie tu jest o ukrainizacji?
O, konfrontacja numer dwa dzisiaj.
No poczekaj, no ale... Poczekaj, no ale stosunki polsko-ukraińskie, no to rozumiem, że się na, na, na przecież na, na yy, transparentach były różnego rodzaju hasła.
A nie, no to okej, transparenty to jedno, a strona marszu to drugie.
No chyba to, chyba to na to ma... No ale, no ale przecież, no ale przecież jako organizatorzy macie wpływ chyba na to, co niosą ludzie. Czy możecie tego...
No nie, no gdzie?
Yy, w ograniczonym zakresie.
No ale to wiesz, jak jest krzyż celtycki, to możecie go zakazać chyba, czy nie?
Staramy się mieć, natomiast
To zakazany jest znak.
yy, yy, krzyż celtycki nie jest zakazany, jest symbolem dozwolonym.
Ale to jest symbol supremacji białej rasy.
No niekoniecznie, jest wykorzystywany przez Kościół też, yy, oczywiście krzyż świętego Patryka z przedłużeniem yy, pionowego trzonu, yy, ale w wersji tej, ale w wersji bez przedłużenia też jest wykorzystywany też w Kościele jak najbardziej.
No nie, no taka jest definicja. Tak? Ale bez przedłużenia? Aha. I jak jest napisane tam biała rasa i ten krzyż, to jest, że biały kościół.
No nie, no to nie, o czym.
No ale weź, no poważnie, no przecież możecie zakazać tego, nie byłoby problemu.
<laughs> Możemy, możemy, nie, ja rozmawiam, ja rozmawiam w pełni poważnie, jak najbardziej, tylko wszystko jest osadzone w pewnym
Ale wiesz, jak wyegzekwować nawet coś takiego potem?
No normalnie jest straż marszu, mówisz dziękuję, zdejmij to albo nie idziesz.
kontekście. Wszystko, wszystko jest osadzone w pewnym kontekście i jeżeli podajesz taki kontekst tutaj z białą rasą, tak, no to to już ma zupełnie inny wydźwięk.
No ale to jest...
Natomiast Straż Marszu tak, jeżeli są jakieś transparenty, które no rzeczywiście naruszają pewne zasady, to Straż Marszu prosi o zdjęcie, schowanie, tylko to też zależy zawsze od tego, jakie są warunki, bo Straż Marszu Niepodległości przede wszystkim jest nastawiona na to, żeby nie eskalować napięcia potencjalnego.
Nie mówię to...
Więc jeżeli, jeżeli interwencja Straży Marszu Niepodległości miałaby jeszcze przyczynić się bardziej do zwiększenia tego napięcia, to ona jest nieuzasadniona w takim wypadku.
No tak, ale...
To trochę jak z działaniami służb mundurowych, które podobnie działają.
No,
Tak.
no tak, ale skoro mamy świadomość, że to są, są jakieś symbole, które są przyjęte za no, niepożądane, bo mogą stanowić właśnie o, tak jak ten krzyż celtycki, o supremacji białej rasy dla wielu ludzi, a dla, dla niektórych symbol kościoła, jak dla ciebie, no to może warto po prostu, jak się y, zwróci uwagę, żeby ich nie było, no to nie będzie pretekstu dla tej drugiej strony, żeby się na tym skupiać, no.
No tak, ale, ale wiele lat temu y, chyba w T V N-ie y, dziennikarz czy dziennikarka pytana o to, czy były faszystowskie hasła, to odpowiedziała, że tak były, jakie Bóg, honor, ojczyzna.
To o wiele łatwiej.
Czyli jak chcemy, to przyczepimy się do każdego elementu i...
Nie, no wiadomo, no ale wiesz, no hasło Bóg honor ojczyzna nie jest jakoś skojarzone z y, supremacją białe, białej rasy, tak jak krzyż celtycki.
Y, ale są, są, są tacy, są, są tacy, którzy naprawdę są w stanie dowodzić tego, że to hasło jest faszystowskie, tak?
Nie no, nie no to na pewno, ale to jest jakaś banda baranów, no.
No bo...
Dobra, możemy zaprosić naszych widzów już za rok na marsz?
No, zgadzam się. <laughs> Oczywiście, zapraszam serdecznie. Was również jak najbardziej.
Trzaskowski nie zabroni.
Yy, ale ma, nie, to nie ma, to nie ma,
O, może będzie już kiedyś innym prezydentem wtedy może będzie już, wiesz?
No.
to nie ma większego znaczenia. Decyzję Rafała Trzaskowskiego o Marsz Niepodległości i tak przechodzi.
Kliknij w jeden z polecanych filmów, aby obejrzeć najlepsze produkcje kanału Zero.